Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym porannym webinarium z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Jak co dzień przeanalizujemy scenariusze dla głównych instrumentów, dla par walutowych, surowców, indeksów, kryptowalut. E, oczywiście naszym celem jest tutaj analiza, ale jeżeli chodzi o transakcje, Państwo zawierają je na własne ryzyko, także mamy tutaj disclaimer, ostrzeżenie o ryzyku. E, więcej oczywiście tych analiz, czy też bardziej w praktyce będziemy wykorzystywać dzisiaj na live tradingu. Nie będzie on w czwartek, tylko będzie dzisiaj o godzinie czternastej piętnaście. Także od razu serdecznie zapraszam, więc tą wiedzę, te analizy z porannych webinarów będziemy sobie wykorzystywać już na żywo i zajmować transakcje. Nie przedłużając, przejdźmy sobie od razu do tego, co się dzieje na, na wykresach, a jakby zmienność mamy sporą i na indeksach, i jeżeli chodzi o surowce. Zaczniemy sobie tylko rzut oka na, na kalendarz, bo dzisiaj tak naprawdę mamy dane o, <clears throat> o inflacji producenckiej ze Stanów Zjednoczonych, to będzie godzina czternasta trzydzieści. Mamy też dane o zapasach ropy, godzina szesnasta trzydzieści, przemówienie tutaj członków banków centralnych, między innymi z Fedu. I tutaj mamy prezesa też Bundesbanku o godzinie osiemnastej zero zero. Natomiast głównie jakby myślę, że dzisiaj tutaj inwestorzy skupią się na danych o inflacji, no i to będą najważniejsze publikacje dnia, więc w okolicach czternastej trzydzieści, potem piętnastej trzydzieści e, będzie trzeba obserwować, co się dzieje na rynku. Oczywiście też dzisiaj mamy znowu wystąpienie e, prezesa Fedu przed kongresem, jakby dru-, drugi dzień odnośnie tego, jak realizowana jest polityka e, Głównego Banku Centralnego na świecie, ale no to też na pewno będziemy o tym pisać w zakładce wiadomości. Jeżeli chodzi o te podstawowe instrumenty, ja przejdę przez te, które uważam, że są najciekawsze na dzisiaj. No jeżeli chodzi o DAX-a, tu się zrealizowało to, o czym mówiliśmy w ostatnich dniach, czyli mamy kontynuację ruchu wzrostowego, kolejne nowe rekordy. W zasadzie jest to już trochę nudne, bo z sesji na sesję praktycznie obserwujemy coraz to wyższe poziomy, więc absolutnie ja dalej utrzymuję, że szukanie pozycji krótkich, sprzedaży, korekty jakby na razie nie wchodzi w grę. Jeżeli chodzi o interwał czterogodzinowy, cena wyszła powyżej górnego ograniczenia kanału, kanału wzrostowego, no i jakby zmierza w kierunku dwadzieścia dwa trzysta trzydzieści, trzysta czterdzieści, gdzie mamy zewnętrzne mierzenie, przypomnę, tutaj z ostatniej korekty, więc ten pierwszy target został wypełniony wczoraj, no i teraz kolejne mamy około stu sześćdziesięciu punktów wyżej. Na razie brakuje jakichkolwiek sygnałów negatywnych, korekta oczywiście w każdej chwili może się pojawić, ale nie szukamy korekty, tylko dołączenia do trendu, a trend jest wzrostowy. I jeżeli chodzi o interwał intraday, taki M piętnaście, to zobaczmy, dwie ostatnie korekty były bardzo zbliżone do siebie, około dziewięćdziesięciu, tutaj druga niecałe dziewięćdziesiąt punktów, no i ten układ dalej jest w grze, więc gdyby doszło do pojawienia się tutaj korekty, takie kluczowe miejsce wsparcia intraday na dzisiaj okolice dwadzieścia dwa sto jedenaście, gdzie mamy właśnie średnią z M piętnaście i geometrię. Gdyby korekta była większa, bierzemy pod uwagę ten układ, on wypada już w rejonach dwudziestu dwóch tysięcy, nieco powyżej, ale jest to istotne miejsce nie tylko pod kątem geometrii, ale także zobaczmy kilkukrotnych reakcji cenowych, więc tutaj mamy pierwsze wsparcie, tutaj drugie i na te poziomy na pewno warto zwrócić szczególną uwagę podczas dzisiejszej sesji, gdyby oczywiście była korekta. Jeżeli nie, no to mamy docelowe poziomy wyznaczone z D jeden. Na in-, na indeksach amerykańskich mamy, czy mieliśmy wczoraj odreagowanie i wydaje się, że dalej, czy to na Dow Jonesie, czy na innych instrumentach jest możliwe podejście pod ostatnie szczyty. Tutaj jeżeli chodzi o Dow Jonesa, U S trzydzieści, czterdzieści pięć, sto piętnaście to gdzieś jest cały czas poziom docelowy, który może zostać wybity z perspektywy tutaj D jeden. Jeżeli chodzi o M piętnaście, tutaj sytuacja, tak jak mówiliśmy wczoraj, wyglądała nieco gorzej, bo cena odbiła się w ostatnim czasie od dolnego ograniczenia wybitego układu jeden do jeden, na co zwracaliśmy, tak jak mówię, uwagę chociażby wczoraj. No i tutaj zobaczmy, ta reakcja już jest niewielka, więc jeżeli cena nie zdoła tu wykonać jakiejś większej korekty, tylko dalej będzie oscylowała w tych rejonach, to ryzyko wybicia w górę powyżej czterdzieści cztery siedemset będzie rosło. Natomiast na razie z perspektywy niższego interwału zaczyna nam to przypominać jakąś konsolidację, więc na ten moment istotne będzie to, co się dzisiaj wydarzy, czyli czy cena wybije się tutaj powyżej czterdzieści cztery siedemset, czy poniżej tych ostatnich dołków. Więc na razie niewykluczona jest konsolidacja pomiędzy tymi dwiema strefami, ale jest to dość sporo, bo to jest rozpiętość na dwieście pięćdziesiąt punktów. Jeżeli chodzi o S and P, wczoraj wyciągnięcie na koniec jeszcze jakby delikatnie świecy wzrostowej, w świecy w sensie dziennej, em, zakończyła się z białym korpusem, ale też można powiedzieć, że głównie jakby wczoraj była to konsolidacja. Jeżeli zejdziemy na niższy interwał, to faktycznie te strefy, o których mówiliśmy i tak jak mówiliśmy wczoraj, tracą na znaczeniu, e, więc musimy zaczekać na jakiś większy ruch, na jakiś wyraźniejszy w jedną, w drugą stronę. Na razie lokalna konsolidacja i typowo intraday wyznaczyłbym sobie po prostu tutaj ostatnie szczyty, ostatnie dołki i poczekał na to, w którą stronę cena się wybije. Widzimy, że średnia całkowicie idzie w bok, więc mamy lokalną konsolidację. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, sytuacja podobna, D jeden też no, nie pokazuje nam zdecydowanego kierunku, w długim terminie oczywiście mamy wzrosty, a jeżeli chodzi o krótszy termin, też zaczyna się tutaj jakaś robić e, konsolidacja, tak? E, więc na razie, na razie akurat no, nie mam zdania tutaj co do jakby kierunku, jeżeli chodzi o krótki termin, poczekałbym na to, aż rynek się e, ułoży, więc na razie Na razie bazowym scenariuszem jest tutaj jakiś ruch konsolidacyjny. Dobrze, jeżeli chodzi jeszcze tak o te główne instrumenty, na pewno chciałem zwrócić uwagę na, na U S D Jena, bo przypomnę, że my to wsparcie wyznaczaliśmy już dawno temu, jak cena tutaj zaczęła spadać, trzy tygodnie nawet temu, i faktycznie notowania odbijają bardzo ładnie. Do końca tygodnia oczywiście jeszcze dużo czasu, ale z perspektywy W jeden zobaczmy, że już mamy formację przenikania. Jeżeli ten wzrost będzie większy, no to będzie może tutaj nawet i formacja objęcia, więc zobaczymy. Na razie mamy odbicie od fajnego wsparcia, a z perspektywy H jeden, tak jak mówiliśmy również, znowu zobaczmy, był pierwszy test oporu tutaj, drugi w tym miejscu i trzeci, cena się skonsolidowała i doszło do wybicia. Także jeden z takich modelowych scenariuszy tutaj się wypełnił. To, co często też mówię na live tradingu, że jeżeli cena testuje jeden raz, drugi, potem trzeci, konsoliduje, to ryzyko wybicia rośnie. I tu był bardzo ładny ruch do wyjęcia ponad sto pipsów. Cena zahaczyła niemalże ten poziom. No, jeżeli byśmy to wyznaczyli precyzyjnie, czyli dokładnie dorównali tę strefę do ostatnich reakcji cenowych, no to widać, że cena za-, zaksięgowała ten poziom, więc w punkt doszło do realizacji scenariusza. Na ten moment oczywiście ryzyko cofnięcia jest, e, natomiast największym układem korekcyjnym na obecnym ruchu w górę będzie tutaj ta korekta. Zaznaczymy sobie ją kolorem zielonym i to będzie ten układ. Jeżeli będzie rynek korygował, tutaj mamy wsparcie, nawet możemy to rozciągnąć delikatnie niżej, bo ta strefa, która była oporem, po wybiciu staje się wsparciem, więc na ten moment między sto pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt a sto pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt mamy wsparcie na trzydzieści pipsów, ono jest e, kluczowe. Przebicie powyżej strefy sto pięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt da szansę na większe wzrosty, więc tutaj zaznaczam, że bardzo ładnie wczoraj wyrysował się, wypełnił ten scenariusz, o którym e, mówiliśmy. E, Z tych, zanim zobaczę jeszcze Państwa propozycje, zerknę jeszcze tak na złoto. Złoto też bardzo technicznie się zachowywało w ostatnim czasie, niemalże perfekcyjnie wypełniło te wszystkie nasze scenariusze. No i wczoraj coś na kształt takiego pinbara. E, Co prawda mamy dolny cień, górny cień, więc bardziej świeca doji, ale mamy wyraźną korektę po ostatnim silnym ruchu wzrostowym, więc dotarcie do oporu, cofnięcie. No i teraz pytanie, czy to koniec wzrostów, czy teraz znowu wkroczymy w jakiś okres konsolidacji bądź korekty, czy jeszcze ten szczyt zostanie poprawiony. Oczywiście tego nikt nie wie, ja tutaj nie będę wróżył, natomiast to, na co warto na pewno zwrócić uwagę, to, że doszło do zanegowania układu jeden do jeden, który od dłuższego czasu trzymał ten trend wzrostowy. Oczywiście cena nie zdołała jeszcze przebić się poniżej średniej i poniżej takiej ważnej horyzontalnej strefy i ona w mojej ocenie jest tutaj ważna na krótki termin. Jeżeli cena pozostanie powyżej dwa osiemset osiemdziesiąt, to cały czas jest możliwość, że wyjdziemy z powrotem do wewnątrz układu i zobaczymy nowe szczyty. W przeciwnym razie, jeżeli cena spadnie dzisiaj nam poniżej dwa osiemset osiemdziesiąt, Zmieniam swoje nastawienie na korekcyjne, no i wtedy tutaj pierwszy cel to jest strefa dwa osiemset trzydzieści, a potem już dużo niższe poziomy, ale nawet do tej pierwszej mamy ponad czterdzieści dolarów, więc sytuacja wygląda ciekawie. Tak jak mówiłem też wczoraj, dotarcie do współczynnika sto sześćdziesiąt jeden i osiem daje szansę na wybicie tej geometrii z interwału godzinowego. To się stało, potem cena podbiła, próbowała jeszcze wrócić, no i teraz mamy jakby wypłaszczenie, więc ważne będzie to, czy spadniemy poniżej tego poziomu dwa osiemset osiemdziesiąt, on jest tutaj istotnym wsparciem. E, więc bardzo ciekawa sytuacja na, e, na złocie. E, jeżeli chodzi jeszcze o te ciekawsze instrumenty, to wczoraj Państwo wrzucali tutaj Litecoina i ja też tu pisałem analizę, natomiast nie pojawiła się reakcja, bo mieliśmy silny ruch w górę, potem konsolidację, ale zmierzyliśmy to jako korektę jeden do jeden i zobaczmy, że na tej korekcie nie pojawiła się reakcja, wręcz przeciwnie, po zanegowaniu tego układu w tym miejscu na pewno na niższym interwale można było wejść w pozycje krótkie, czyli zobaczmy, było wybicie układu, test od drugiej strony i to jest miejsce właśnie do pozycji krótkich. Z tego miejsca może nie był to duży ruch, ale procentowo to było około czterech procent, więc na pewno coś dało się z tego wyjąć. A jeżeli chodzi o krótki termin, właśnie odbicie od strefy oporu tutaj sto trzydzieści dwa i zanegowanie tej lokalnej geometrii daje podstawy do większej korekty. Tylko teraz, jak widzimy, cena złapała wsparcie na wysokości średniej. Gdyby ta średnia została przebita, kolejne horyzontalne wsparcie mamy tutaj. No ale niestety nie wygląda to tak ładnie, gdyby cena się odbiła od geometrii, wtedy tutaj można by wieścić większe wzrosty. Na razie jednak ten scenariusz się troszkę e, rozjechał. E, dobrze, te podstawowe instrumenty chyba mamy. E, zerkam na komentarze po kolei, jeżeli chodzi o rynek ropy naftowej. E, rynek ropy naftowej, e, jakby tutaj mamy cały czas sentyment spadkowy i ostatnio po tym zamieszaniu z końcówki stycznia była największa korekta na ponad trzy dolary i ostatecznie no ona, widzimy, nie została wybita. Tutaj jeżeli precyzyjnie by ją przenieść, to można powiedzieć, że w punkt, tak? W punkt została ona przetestowana i na razie to nie pozwoliło cenie wyjść wyżej, więc na razie tą mniejszą usuniemy, no bo ta większa jest najistotniejsza i też ona już została przetestowana, więc dla ten moment opór, o którym mówiliśmy wczoraj, górne ograniczenie tej geometrii jest istotne. Póki cena jest poniżej, jest ryzyko zejścia na nowy dołek. Wznowienie tego ruchu, czy przyspieszenie tego ruchu może nastąpić w momencie, jak cena spadnie poniżej średniej. Czyli na ten moment bierzemy pod uwagę średnią przy poziomie siedemdziesiąt dwa trzydzieści jako wsparcie. Jeżeli ten poziom zostanie przebity, jest tutaj szansa na przejście w kierunku ostatnich dołków. Z drugiej strony, gdyby ta geometria przy siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt została wybita, dopiero wtedy możemy myśleć o wzrostach, ale na razie wydaje się, że ryzyko pogłębienia spadków tutaj istnieje. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze o propozycję państwa U S D C A D, U S D C A D on trzyma się cały czas nad tą dużą geometrią, strefa przy jeden czterdzieści dwa sześćdziesiąt pięć jest kluczowa. Jeżeli cena utrzyma się powyżej, jest cały czas szansa na wygenerowanie kolejnego ruchu w górę. W przeciwnym razie przebicie poniżej tej zielonej geometrii może dać szansę na zejście na kilkadziesiąt pipsów jeszcze w kierunku średniej, więc nic się na U S D C A D tutaj nie zmieniło, czekamy na, na zmienność. I było pytanie o było pytanie o C H F do jena. Czy ja tutaj to będę miał? Tu sobie może otworzymy. Na parze frank do jena mamy trend spadkowy i mamy dość wyraźną korektę. Korekty też wcześniej były nawet zbliżone bądź większe do tej, co obserwujemy teraz. I jeżeli chodzi o tę parę walutową, tutaj zbliżamy się już, bądź nawet są testowane te ważne poziomy oporu. Tak, jeżeli dopasujemy tę geometrię, to być może nawet już jest ona testowana. No, kilku może pipsów tutaj zabrakło, ale jeżeli chodzi o strefę oporu, no jesteśmy, czy cena jest w zasadzie na wysokości tej strefy, tak? Jeżeli tutaj pojawi się reakcja podażowa, znowu jest szansa na nowy dołek. W przeciwnym razie wyjście powyżej sto sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt zmieni tutaj trend, czy będzie wtedy szansa na jakąś większą korektę, większe odreagowanie. Na razie, mimo tego dość dynamicznego podbicia, mamy sentyment spadkowy. Nakładając chociażby średnią, też widać, że no cały czas jakby jest tutaj presja na dalsze spadki, więc kluczowa opo- strefa oporu tuż powyżej obecnej, e, tuż powyżej obecnej e, ceny. Jeżeli chodzi o, mm, o Cardano, to nie wiem czemu, ale go tutaj nie mam. Na większości tych mniejszych, większych projektów tutaj było to duże tąpnięcie, tak, z, z początku tego miesiąca, ale to nam przypomina korektę prostą, więc teoretycznie tu mieliśmy impuls i teraz korektę typu A, B i C. No i pytanie, czy to założenie jest słuszne. Słuszne ono będzie, jeżeli faktycznie cena wyjdzie powyżej strefy, która obecnie jest testowana i myślę, że to jest bardzo ważne miejsce, które może nadać kierunek na najbliższe kilka, kilkanaście czy nawet więcej sesji, bo jeżeli cena faktycznie zdołałaby wyjść powyżej tej zielonej strefy, no to zobaczmy, że tutaj można by wtedy mówić, że tu był dołek C korekty prostej, czyli jeszcze raz A, B i C, no i że cena wraca do wzrostów, czyli to jest target i to jest kolejny target, ale kluczowym oporem jest właśnie obecnie testowana strefa. Ona wynika jakby nie tylko tutaj z tej reakcji cenowej, ale także z poprzednich wierzchołków, to jest z marca ubiegłego roku, więc kluczowa strefa, jeżeli chodzi o Cardano, zamknięcie tutaj dnia. Myślę, że można sporo pokazać, bo jeżeli z drugiej strony nie wyjdzie tutaj cena powyżej, tylko dojdzie do odbicia, no to wtedy będzie szansa znowu na pogłębienie, na pogłębienie spadków. Na Ethereum za dużo się też nie zmieniło, jakby kluczowa strefa przy dwa dziewięćset, póki cena będzie poniżej, jest ryzyko pogłębienia spadków, ale tak jak mówiłem też wczoraj, przedwczoraj, na ten moment trochę wygląda to konsolidacyjnie, więc ja osobiście tutaj czekam. Nie mam jakby pomysłu, żeby to rozegrać jakoś z niższego interwału. Gdyby było podbicie, jakaś reakcja na wysokości dwa dziewięćset, no to to jest ciekawe miejsce do dalszych spadków, ale na razie jest ryzyko konsolidacji z naciskiem delikatnym ku dołowi, no bo cena jest poniżej średniej, cena odbiła się od górnego ograniczenia geometrii, więc długoterminowo czy średnioterminowo mamy sentyment, mamy sentyment spadkowy. Przechodzę dalej, jeżeli chodzi o rynek nadgaz. Tutaj powoli realizuje się jakby ten trade dnia, który mieliśmy, czyli te pozycje długie. Tutaj po odbiciu od geometrii przy trzy dziesięć cały czas jakby bazowy scenariusz zakłada ruch w kierunku ostatnich szczytów, tak? To są bardzo duże zasięgi, no ale też ten ruch, czy ta korekta trwała długo, tak samo jak poprzedni impuls, no ale zgodnie z metodologią overbalance, zgodnie też z analizą trendu, póki cena jest powyżej średniej, też bazowym scenariuszem jest dalszy ruch w górę. Idzie to bardzo powoli, bardzo mozolnie, no ale nic innego na razie tutaj nie, nie wymyślimy, więc powoli ten scenariusz nam się realizuje. Jeżeli chodzi o polską giełdę, o WIG dwadzieścia, no tutaj zgodnie też z oczekiwaniami cena dotarła do wcześniejszych szczytów. Wydaje się na razie, też biorąc pod uwagę to, co się dzieje na rynku europejskim, jest duża szansa na przebicie tych wierzchołków z maja ubiegłego roku. Mamy solidne wzrosty. Gdyby była korekta, no to dolne ograniczenie tej geometrii to jest wsparcie, ale na razie WIG dwadzieścia jest na dobrej drodze, żeby te szczyty, te szczyty zaatakować. Jeżeli chodzi też o nasze polskie podwórko, czyli parę ze złotym U S D P L N, tutaj, tutaj też wygląda to konsolidacyjnie w takim średnim terminie, bo praktycznie od listopada można powiedzieć, że cena porusza się w takiej szerokiej strefie między cztery dwadzieścia a cztery zero zero w zasadzie, ale mamy znowu kolejne zejście do strefy, więc ryzyko wybicia w dół rośnie, więc korzystnie teoretycznie dla złotego, jeżeli dojdzie do tego wybicia, to też możecie Państwo zauważyć coś na kształt, może nie no tutaj podwójnego wierzchołka, ale tutaj mamy jedno ramię, drugie, trzecie, więc taka trochę upośledzona, że tak się wyrażę, ale formacja głowy z ramionami. Coś się może budować, na pewno ta strefa zaznaczona kolorem zielonym jest istotna, jej przebicie może dać szansę na umocnienie dalej e, złotego, więc wygląda to całkiem nieźle dla naszej dla naszej e, waluty. DAX był omawiany, tak, a jeżeli chodzi o, bo U S D jena mieliśmy, a euro jen, euro jen wybił górą e, formację, e, czy formację, geometrię jeden do jeden. Wcześniej pokonał średnią, co też już mogło być pretekstem właśnie za wybiciem w górę. I zobaczmy, że ta strefa, która została przekroczona tutaj, Mowa o tej strefie między sto pięćdziesiąt osiem czternaście a sto pięćdziesiąt osiem. Teraz powinna stanowić ona wsparcie, więc jeżeli cena zejdzie, to jest świetne miejsce co do tego, aby ruch w górę został wznowiony, a dodatkowo, podobnie jak na U S D jenie, wyznaczając nowy układ jeden do jeden, zobaczmy, że on wypada dokładnie w tej strefie, więc gdyby doszło do cofnięcia, to jest takie no, bardzo ładne miejsce, które, z którego może rozpocząć się kolejny impuls. Oczywiście równie dobrze cena może dalej iść w górę bez korekty, wtedy w przypadku takiego scenariusza kolejnym targetem są szczyty z czwartego lutego, więc jeżeli chodzi o euro jena, wygląda całkiem korzystnie dla euro, gorzej dla jena. Jeżeli chodzi o też parę tożsamą, czyli funta do jena, no tutaj podobnie też mieliśmy spore wzrosty i tu jeżeli sobie usuniemy te wcześniejsze, te wcześniejsze analizy, zobaczmy, że cena może zmierzać w kierunku tutaj tej dużej geometrii sto dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia dziewięć, więc też mamy spore podbicie, no i na razie wydaje się, że ten sentyment wzrostowy to jest scenariusz bazowy, tylko za bardzo nie ma się jak zaczepić. Mieliśmy impuls na czterysta pipsów bez jakiejkolwiek większej korekty, więc na razie ciężko tu się będzie dołączyć, ale sentyment wydaje się wzrostowy. Dobrze, dalej jeszcze co tutaj nie przeanalizowaliśmy, widzę, że standardowe instrumenty, czyli kakao. No teoretycznie kakao zaczęło się odbijać na średniej. No wczoraj jeszcze na początku sesji nie było tego widać, ale ostatecznie zamknęła się ona wysoko, więc ten scenariusz zakładający korektę prostą typu A, B i duża fala C niekoniecznie musi się zrealizować. Równie dobrze cena po odbiciu tutaj może zmierzać w kierunku strefy jedenaście sześćset, więc na razie z perspektywy D jeden wygląda to całkiem obiecująco, a gdyby ten dołek został przebity, no to wtedy widziałbym dopiero tutaj zejście gdzieś do osiem sześćset, ale na razie mamy formację składającą się z trzech świeczek dziennych, formację takiej gwiazdy porannej, co może dawać szansę właśnie na, na odbicie, bo zwracaliśmy ostatnią uwagę i na średnią, i na poziom osiem sześćset, więc ciekawie wygląda to, jeżeli chodzi o rynek kakao. Na srebrze był trade dnia, akurat dzisiaj mój publikowany. Wydaje się, że tutaj jest cały czas perspektywa wzrostowa. Oczywiście srebro radziło sobie gorzej niż złoto i te impulsy nie były tak silne, ale typowo technicznie zobaczmy, mamy tutaj taką formację pin bara, mamy wyjście powyżej ostatnich wierzchołków, mamy odbicie od średniej, więc teoretycznie daje to szansę na dalsze wzrosty, także dzisiaj był trade dnia publikowany przed, przed webinarem. Zanegowanie tego dołka, tutaj spadek poniżej neguje scenariusz wzrostowy i wtedy możemy mieć większe spadki. Jeżeli chodzi już, jeżeli chodzi o euro-dolara, on próbuje podbijać, naprawdę tutaj jakby długoterminowo mamy trend spadkowy, ale to, co się dzieje ostatnio, no to przypomina nam konsolidację, więc ja osobiście żadnych pozycji tutaj nie mam na euro-dolarze. On nie zachowuje się technicznie w ostatnich dniach, więc na ten moment ja bym sobie raczej tę parę odpuścił. Jest dużo innych, ciekawszych, wiele instrumentów, gdzie mamy trendy. Tutaj tego trendu nie ma, więc aktualnie długoterminowo trend spadkowy, ale taki średni termin to raczej, raczej konsolidacja.
Więc tak to wygląda. Dalej, czego tutaj jeszcze nie przeanalizowaliśmy? Hmm. Dużo jest tych komentarzy, także już bym prosił <laughs> nie wrzucać kolejnych, bo się nie wyrobimy w czasie. Natomiast, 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 tak jak mówiłem, zapraszam też na live trading dzisiejszy. Euro P L N, no on realizuje to, o czym mówiliśmy. Ja nie spodziewałem się, że ten impuls będzie tak mocno budowany. Bardziej oczekiwałem takiego powolnego schodzenia, konsolidacji i dalszego schodzenia, ale na razie no, mamy wyraźną tendencję spadkową i cena jest coraz bliżej tego targetu, o którym mówiliśmy sobie na ostatnich spotkaniach, czyli dołków z marca dwa tysiące, luty, marzec dwa tysiące osiemnastego, więc wygląda całkiem nieźle. Dopóki cena nie wróci powyżej cztery dwadzieścia pięć, no to tak długo możemy myśleć o pogłębianiu tutaj spadków, więc złoty zaskok-, zaskakująco silny, jeżeli chodzi o e, ostatni czas. Jeżeli chodzi o rynek aluminium, bo też widzę, że tutaj był w komentarzach, no nie analizowany dawno przeze mnie, a tu jeszcze tak, jeszcze zanim to może yy, miedź, bo na miedzi wczoraj też był trade dnia. Wygląda to całkiem nieźle. Nie jest to moje ulubione rozegranie, ale mamy, zobaczmy, formację głowy z ramionami, przebicie powyżej ważnej strefy horyzontalnej, cena powyżej średniej. Było wybicie, teraz test od drugiej strony, no i teoretycznie jest szansa na dalsze wzrosty, więc ważna jest strefa przy dziewięć trzysta. Jeżeli ona wytrzyma, no to ten scenariusz może się zre-, się zrealizować. Jeżeli nie, jeżeli cena spadnie poniżej dziewięć trzysta, jest ryzyko pogłębienia spadku, więc tak z perspektywy D jeden wygląda miedź. A jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o aluminium, notowania, tutaj nie patrzyłem dawno, jak ta sytuacja wygląda, też konsolidacyjnie. Zobaczmy, że od dłuższego czasu no, mamy ruch boczny, więc na ten moment całkowicie nieatrakcyjny dla mnie instrument, więc poczekałbym na wybicie z tej konsolidacji. Na razie nie zapowiada się to zbyt, e, zbyt ciekawie. E, Hang Senga jeszcze tutaj widziałem w komentarzach. On się zebrał w ostatnich dniach w górę i doszło do wybicia, z tego co widzę, bo nie obserwowałem tutaj tego wykresu w ostatnich dniach, doszło do wybicia, chyba my sobie go analizowaliśmy gdzieś w ubiegłym tygodniu, z tego co pamiętam. Doszło do wybicia ważnej strefy, więc teoretycznie jest to dobry pretekst do tego, aby dalej kontynuować ruch w górę. Jeżeli chodzi o interwał niższy H cztery, no to widzimy, że mamy wyraźne impulsy, mniejsze korekty, większe korekty, więc na razie sentyment jest wzrostowy. Takim ostatecznym wsparciem w przypadku, gdyby miało dojść do zmiany sentymentu, będzie ta geometria, chociaż na razie ciężko o tym mówić, bo rynek jest na nowych lokalnych maksimach, tak? Więc ta, ta geometria też wypada na wysokości, na wysokości wspomnianej strefy, więc gdyby doszło do cofnięcia, ta strefa może działać dalej jako e, wsparcie. Jeżeli chodzi o miedź przeanalizowane, aluminium, euro, dolar, srebro, euro, P L N, A U D C A D. E, A U D C A D jeszcze, czy ja tutaj będę miał ten instrument A U D? Muszę sobie tutaj go gdzieś otworzyć. Na A U D C A D-zie, um, czy my tu mamy jakiś trend? No był trend spadkowy, było podbicie do średniej, teraz spadki, więc teoretycznie mamy tu sentyment spadkowy. Największa korekta, która była gdzieś zbudowana, to był ten układ i on wytrzymał, więc teoretycznie, zgodnie z metodologią overbalance, jest ryzyko pogłębienia spadków, tylko że widzimy, że był pierwszy test, drugi, no i tu zaczyna się coś cena konsolidować, więc długoterminowo spadki, ale czy to można tu i teraz rozegrać? No ciężko, zobaczmy, że cena wpadła w konsolidację, więc ciężko to rozegrać, ale sentyment w długim terminie wydaje się spadkowy, więc tyle jeżeli chodzi o A U D C A D. I tak, mamy jeszcze cukier. Cukier ponownie podszedł wczoraj pod strefę oporu, ta przy pierwszym teście była bardzo ładnie broniona. Dzisiaj mamy kolejne, czy wczoraj mieliśmy kolejne podejście, więc ważne będzie to, co się tu stanie. Jeżeli strefa dziewiętnaście dziewięćdziesiąt zostanie wybita, widziałbym powrót do wzrostów. W przeciwnym razie test osiemnaście osiemdziesiąt bądź nawet siedemnaście pięćdziesiąt, więc ważna jest strefa tu i teraz dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Jak można dołączyć do live tradingu? Live trading w zakładce wiadomości, tak? Tu mam akurat po angielsku, ale w zakładce wiadomości, czyli tutaj news, w zależności jak tam macie ustawioną Państwo platformę, w zakładce wiadomości czy na stronie, tutaj wiadomości rynkowe, o godzinie tam trzynastej trzydzieści będę wrzucał linka, spotkanie o czternastej piętnaście. Ostatni instrument, czyli rynek kakao, był już analizowany, więc można sobie cofnąć. Dobrze, mamy godzinę już niemalże dziewiątą, także z mojej strony to będzie wszystko. Ja Państwu serdecznie dziękuję za uwagę. Słyszymy się o czternastej piętnaście. No i tę analizę, te analizy będziemy już wykorzystywać do rozgrywania transakcji. Także serdecznie zapraszam, no i życzę powodzenia w inwestycjach.